Dzień dobry, nazywam się Wiktoria Gorodeckaja. 14 lat temu przyjechałam do Polski, nie znając języka, jestem Litwinką z pochodzenia i nie wiedziałam, co ze sobą zrobić. Myślałam, że może, nie wiem, studiować rusycystykę. I ojczym wynalazł mi szkołę aktorską Jana i Haliny Machulskich i mówi: umiesz tańczyć, umiesz śpiewać, więc idź. No i nauczyłam się tekstów, nie do końca wiedziałam, o czym mówię, bo niektóre słowa polskie jeszcze były mi obce. Więc pamiętam, Machulski na wstępnym powiedział, ja mówiłam monolog Julii z Szekspira i Machulski powiedział: no to teraz tak będziemy zaciągać? Ja mówię, że ja będę <laughs> pracować nad sobą. I zostałam przyjęta. I tak się zaczęła moja przygoda z aktorstwem. Później skończyłam Akademię Teatralną w Warszawie i obecnie jestem aktorką Teatru Narodowego. I jestem bardzo wdzięczna szkole państwa Machulskich, dlatego że dzięki nim zrozumiałam, co chcę robić w życiu. Bo naprawdę przyznaję się z ręką na sercu, że ja nie miałam pojęcia, czym jest aktorstwo i dopiero w tej szkole poznałam, co to jest za wspaniała przygoda, której się trzymam do dziś dzień.